Za cholerę bym tu nie trafiła.
Dlaczego nie chciałaś tu nigdy ze mną przyjechać?
Bo mi nie proponowałeś.
Nieprawda. Zobacz, jak tu jest ładnie.
Taki hotel w Sewilli, Alfonso XIII. Tam jest ładnie.
To pojedźmy tam razem. Otwarte. Paweł?
Nie ma go.
Paweł!
A może to ty nie zamknąłeś tych drzwi i byłeś tu z jakąś pielęgniareczką?
Chyba żartujesz. Ja jestem ci wierny.
Tak, na pewno. To gdzie jest Paweł?
Musimy zajrzeć do piwnicy.
Tak? A co w tej piwnicy? Nie. Serio pytam. Posuwasz tu kogoś?
Żartujesz?
Przyjeżdżasz z jakąś pielęgniareczką? Stażystką, co? A może wymyśliłeś tę całą historię z Pawłem, żeby mnie tu ściągnąć i zerżnąć w lesie, co? Może ja chcę, żebyś mnie zerżnął.